Dzień dobry. Dawno już się nie widzieliśmy. Zapraszam do obejrzenia, co tam się dzieje w moim ogrodzie. Może w końcu będzie ciepło. Przynajmniej dzisiaj na to wygląda. A więc na początek zobaczcie, to jest moja prowizoryczna, ale bardzo skuteczna instalacja wysokiego napięcia dziesięć tysięcy voltów i to jest wystarczające do tego, żeby kotki dały mi spokój. A tutaj przy okazji, jak już jesteśmy, no to tyle jest z kwiatków mojej małżonki. Na dziesięć dwa zeszły, a może to i też nieźle. Tu mamy ogóreczki. Ostatnio było zimno, więc one nie są w idealnej formie, ale chyba nie jest najgorzej. Tu została lawenda. Pierwszy raz mi lawenda nie zmarniała. Przekopałem ją na zimę na grządkę, wysadziłem z doniczki, na wiosnę z powrotem do większej doniczki i ma się nieźle. Tutaj dalej ogóreczki, troszeczkę lekko żółtawe, ale to mam nadzieję, że szybko nadrobią. Tu mamy jeden czosnek. Jak już widzicie, już zaczął kwitnąć, więc go trochę przyciąłem. Nie wszystek jeszcze, bo, bo jeszcze było za wcześnie troszeczkę. Jeszcze z tydzień mu dam. Tu mamy porzeczki wielokrotnie atakowane przez mszyce. Zobaczcie, nawet jeszcze tutaj jest. Jeszcze jest. Męczyłem się z tymi mszycami strasznie. Stosowałem Mospilan dwukrotnie. O, i jeszcze ślimaki tutaj dokładają swoje. Dwukrotnie stosowałem Mospilan. To jest środek o działaniu układowym. I niestety, no, te mszyce ciągle się pojawiają. Już nie mam siły, co z nimi robić. A tutaj zobaczcie, resztki pomidorów mi zostały. Nie wiem, co z nimi zrobić, szkoda wyrzucić. A tutaj są hortensje w tych doniczkach. Żeby była jasność, wszystko jest napisane, że ogrodzenie jest pod napięciem. Tutaj jest ta grządka, którą mi te koty tak sobie upodobały i tak niszczyły. Zobaczcie, pietruszka już ładnie wschodzi. Pory, no, dosadziłem, ale, ale prawie że odbiły te, które były takie zmaltretowane. Tak więc nie jest tak źle.
Tutaj jest cebula cukrowa. Te dwa pierwsze rządki, które teraz pokazuję, to jest cebula czerwona. Widać zresztą po szczypiorze, że te następne to są dużo większe. To jest cebula cukrowa. No i nie wyrywałem, bo wysiało mi się tutaj pięć pomidorków, jak widzicie. No zobaczymy, co z nich będzie. Na razie niech se, niech se rosną. Niedawno dopiero zdjąłem tutaj agrowłókninę z tej cebuli, dlatego ten szczypior taki jest, ale to chyba szybko odbije. Tutaj jest drugi czosnek. Ten wygląda jeszcze lepiej niż na poprzedniej grządce. Tu miał cieplej chyba, tak mi się wydaje, więcej słońca. I też już się nadaje, jak widzicie, już się nadaje do przycięcia te kwiatki. Zajrzyjmy do szklarni. Dzisiaj wstawiłem w szklarni większe paliki pomidorom. To są wszystko pomidorki yy, szczepione. I tu zostały mi ogóreczki, no szkoda było wyrzucić. To są zwykłe ogórki, nie są szklarniowe, ale rosną dużo, dużo lepiej niż, yy, niż tamte. Czy tu jest... No mszyca jest na ogórkach, no zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Normalnie. O, tutaj jest pełno mrówek, to na pewno mszyca też jest. O, no widać, jest. Widzicie tutaj? No muszę tą, tą sałatę muszę, muszę wyrwać wszystką. Zostawiłem te najmniejsze, one słabo rosły, ale to chyba właśnie przez tą mszycę. Mam nadzieję, że tej mszycy nie ma na pomidorach. No na razie nie widać. Sałata mszycą bardziej smakuje. Nie wiem, może zostawić tą sałatę, niech sobie jedzą te mszyce. Cholera, żeby mi tylko pomidorów nie atakowały, ale to one zjedzą sałatę i się przerzucą na pomidory. Zobaczcie, jakie to cholery. Ech, tutaj mam fasolkę szparagową karłową. Ech, I zobaczcie, jak nierówno powschodziła. Te tutaj, które tak pięknie powschodziły, to są, to jest ta zwykła żółta. A te to są różne kolorowe i one już je dosadzałem. Zresztą tutaj widać, te pierwsze tutaj rosną troszeczkę w innym miejscu, są dosadzane. I takich dosadziłem wiele. Coś mi tutaj też trochę pobgryz-, poobgryzało. To mi wygląda na ślimaki, ale nie wygląda to w ogóle dobrze.
Trudno. Może mam jeszcze gdzieś troszkę. Może jeszcze dosadzę. Coś może z tego będzie. Papryka, no było zimno. Było zimno, to papryka też nie jest najpiękniejsza. Szczególnie mam tutaj jeden krzaczek papryki, któremu się zwijają liście. Tutaj widzicie. I oglądam te liście co chwila, ale tu żadnych szkodników nie ma. Więc nie mam pojęcia, dlaczego tak się dzieje. I zobaczcie, tutaj moja chluba. To są moje buraczki wspaniałe. One są takie duże w porównaniu z tymi wysiewanymi. To one są takie duże, dlatego że były sadzone z rozsady. I w przyszłym roku też na pewno tak zrobię, bo to pięknie się sprawdza. Zobaczcie już, jakie są piękne. Tutaj mamy drugą grządkę cebuli cukrowej. I tutaj jest też ta pierwsza. Pierwsza z prawej to jest cebula czerwona, a te pozostałe to jest cebula cukrowa. Tutaj mamy selerki. To są piękne. To jest dobry, dobre sadzonki miałem. Od przyjaciel mi przywiózł od, od ogrodnika i to widać od razu, że to będzie coś z tego. Natomiast tutaj mamy buraczki i one, te buraczki były sadzone z nasion otoczkowanych. No i jakoś tam powschodziły. Może nie wszystkie, ale chyba coś z tego będzie. Z kopru też jestem zadowolony. Już posiałem między buraczkami na drugiej grządce też nowy koperek. Tutaj mamy grządkę z ziołami. Z ziołami i z kukurydzą, bo w tym roku spróbowałem kukurydzy, no i z rabarbarem też. I też z rabarbarem, więc zioła to moment. To jest akurat mięta cytrynowa, a ta jest zwykła pieprzowa. Druga grządka selerków. Na tej są jakby odrobinkę mniejsze niż na poprzedniej. No a tutaj mamy, mamy pomidorki. Pomidorki. Dzisiaj powbijałem duże paliki, duże bambusiki i trochę te, te liście, te najniższe poobrywałem, bo się trochę bałem, żeby mi tu jakieś choroby grzybowe nie weszły. To są dwa pomidory szczepione. Tych osiem to są pomidory od sąsiada.
Te cztery to są pomidory od teściowej, bardzo ładnie rosną. Później dwa to są pomidorki koktajlowe od sąsiada i cztery ostatnie to też są pomidory y, odmiany tak zwanej sąsiad. A tutaj mamy sałatę, która sobie całkiem nieźle w doniczkach rośnie. I przechodzimy dalej. Porzeczki, zobaczcie, całkiem niezłe są porzeczki w tym roku. Nawet, nawet dosyć grube owoce, ale też cały czas ta mszyca po prostu żyć nie daje. Tutaj nawet, nawet mamy agresty w donicach posadzone, bo już nie miałem gdzie ich wysadzić, więc one nawet sobie nieźle dają radę. A tutaj mój eksperyment w tym roku. Zobaczcie, kukurydza i, i pory tutaj, no bo kukurydza szybko pójdzie w górę i tak sobie pomyślałem, że może by tutaj te pory coś tam, no zostało mi parę sadzonek, to szkoda było wyrzucić. Więc ta kukurydza, ona troszeczkę mi tutaj przyżółkła, bo było zimno. Ale teraz widzę, że już ładnie, ładnie odbija. A tutaj mamy słoneczniki. Tutaj taki maleńki arbuz. Widać, że zdecydowanie dla arbuzów to jest za zimno. A tutaj między słonecznikami są różnego rodzaju dynie i melony. Tutaj musiałem dosadzić, bo widzicie, padł mi melon jeden i tutaj mi padł melon drugi. To jest dosadzony, miałem na zapas. I to tak, tak tutaj to wygląda. Zamiast trawnika są słoneczniki. A tutaj są od teściowej truskawki. Już niedługo będą do zbierania. A to są moje drzewka, zobaczcie. Śliwa ładnie, ona jako jedna z pierwszych. Tutaj jedyna chyba porażka, bo na razie jeszcze nic nie wypuściło. Chociaż ta brzoskwinka, ona, ona jeszcze nie jest sucha. Obciąłem kawałek gałązki, to jeszcze to było mokre, więc jeszcze daję jej szansę. Tutaj mamy czereśnie. A zobaczcie, już mrówka chodzi, już szuka mszyc. Tutaj mamy jabłoneczkę. To wszystko to są drzewka kolumnowe. One będą, będą wąskie, dlatego są tak gęsto posadzone. Następna jabłonka, kolejna jabłonka, ta to jest taka karłowata, malutka. Druga czereśnia, no bo muszą się jakoś zapylać. To jest brzoskwinka. Ta, tej się udało. Ta rośnie. I to jest druga śliwa.
A tutaj w doniczce mam czarny bez, bo tak doczytałem, że mszyce bardzo lubią czarny bez, więc to jest taki wabik dla nich, ale to musi ten bez jeszcze urosnąć. Tutaj na początek mamy hortensję, a później mamy paprykę pomidorową, taką od sąsiada, bardzo dobrą, bardzo mięsistą. Musiałem zrobić taki system do automatycznego podlewania. Prosto, szybko i skutecznie. Ta papryka, ona tutaj trochę chorowała, bo było zimno i... ale teraz widzę, że już jest lepiej. Tu mamy bazylię zieloną i bazylię czerwoną. Ta bazylia czerwona, nie wiem dlaczego, coś jej tutaj nie pasuje. Ani w domu mi nie rośnie dobrze, ani tutaj w doniczce. Tu jest lubczyk, a tu są moje pomidorki koktajlowe razem z papryczką. I zobaczcie, ta papryczka, widzę, że tutaj tej coś dolega. Tej coś dolega, te listki są takie słabe. Tutaj te listki są zwiędnięte u tej, u tego pomidorka. Nie wiedziałem od czego, a to jest prawdopodobnie od słonka, że słonko się odbija od ściany i parzy te liście, za dużo mają słońca. Trochę dlatego odsunąłem tego pomidorka od ściany, no ale widzę, że to nie za wiele daje. Nie wiem, czy coś z tego, czy coś z tego będzie. To są wszystko pomidorki koktajlowe, za wyjątkiem tego, bo to jest pomidor marki Sąsiad, więc to tak nie wygląda najgorzej. A tu jeszcze wracając, zapomniałem Wam pokazać, zobaczcie, jak wygląda pięknie ten agrest. I to jest po prostu ten agrest na jednej nodze. Tu się trochę wysiało truskawek, jest ogromnie dużo tych skrzypów. Tydzień temu wyrywałem, nie było żadnego skrzypa. Zobaczcie, jak to szybko cholerstwo rośnie. Będę musiał trochę przeciąć te agresty. A zobaczcie, ta porzeczka. To jest chyba biała porzeczka. Już nie pamiętam dokładnie, ale prawdopodobnie biała. To po prostu ma więcej owoców jak liści. Bardzo mocno mi tutaj winogron w tym roku przymarzł. Musiałem go bardzo mocno poobcinać. Coś tam wypuszcza, ale już widzę, że owoców prawie że nie będzie. W tym roku się nie najemy. Nieźle borówki wyglądają. Już tam nie będę wracał, pokażę Wam tutaj na tym krzaku. Więc, więc tych borówek tutaj jest sporo. Już słyszę, szpaki się cieszą. Zobaczcie, jakie ładne. Będzie nieźle.
No i to w zasadzie tyle, co chciałem Wam dzisiaj pokazać. Do widzenia, do usłyszenia.